Uwaga, w tym filmie idiota źle ustawiłem mikrofon, pierwszy i ostatni raz ustawiłem go na 100% czułości. Mam nadzieję, że troszeczkę gorsza jakość audio nie będzie wam przeszkadzała w odbiorze filmu. Dziękuję za uwagę.
Fuck her right in the pussy!
Celujemy, wiadomo. Zajebiście mi się podoba Golden Coil, no i jakąś kosę bym trafił, bo już troszeczkę wydałem na tej temki. Zaczynamy. Ja pierdolę!
I pierwsza skrzynka!
Czy na Bóg, dobra? Mhm. Patrz, podam ci, że ci było łatwiej. Masz psie. Masz psie.
Witajcie moi drodzy, ktoś do mnie napisał, że ta gra jest super, że jest lepsza niż Minecraft. Minecraft.
Say what?
Leci pierwszy, co? Otwieram. Use key. Start. Leci. Ja pierdolę, co trafiłem! Ja pierdolę! Aquamarine Revenge AK-47! Akurat nagrywałem dla beki.
Tutaj jak widzicie, Nitro zabija człowieka, który ma multiskład.pl. Wybuchowe ceny, moi drodzy, zapraszam!
Ej! Ej! Ja pierdolę! Ale zjebałem. Ale zjebałem.
Uuu!
Shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake.
A ty nawet mnie zareklamowałeś.
Ale owca leci! Popatrz!
Pa, pa leci!
Ona niewzruszona, ona niewzruszona!
Pa leci!
Robię dramę!
Pa leci! Pa, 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 patrz!
No, patrz! Idealnie.
What the fuck?
Ja pierdolę.
Co tu się odjebało?
Mogę wyjść stąd teraz.
Ja się od ściany odbijam, nie jakby był najebany jakiś.
Rzucę w nich? Ha! Zajebisty rzut! Zajebisty rzut! Wow! Kurde! Już mi się to podoba.
Wiesz? Tak robił? No. Ja, skurwysyna! Co było? Co było się stanęło?
Ja się kurwa czuję, jakbym taczką sterował, kurwa, nie?
Nieśmieszny żart.
Śmieszny, śmieszny. Stary, co mówiłem, ziomiorek na precenty. Bardzo mi się podoba muzyka w tej grze. W ogóle jej nie ma. Można przewijać.
O, co za dobra herbatko. O, ta bardzo dobra była. Ej, powiedz mi, jest światło tutaj, to nie jest jakiś plan? O, ale dobra ta herbata.